Cześć, witajcie, dzisiaj będziemy robić krok po kroku zakupy w sklepie Scrummy. A więc może przejdźmy do robienia zakupów, no to chodźmy. Jak widzicie, znajdujemy się na stronie Scrummy, już jestem zalogowana. No to lecimy. To klikam sobie w słodycze. Um, co to było? Żelki. Może inaczej ustawię tablet, żeby było wszystko widać. Damy pokaż więcej, zawsze sobie standardowo klikam tutaj, jak widzicie, pokaż więcej. No i zamawiam sobie mm, słodycze. Tym razem będzie mnie interesować, um, gdzie to było? Ta paczka duża. To koleżanka mi poprosiła z pracy, żeby mi kupiła. Wróć do zakupów. Te paczki do zamówienia. Na chwilę dam, bo muszę parę sztuk ich wziąć. Dobra. Wracamy sobie dalej na słodycze. Dalej żelki. E, Dobra, dobra. Akurat Wam też pokażę, bo fajnie się y, zdarzy, że akurat mam dziesięć procent rabatu, więc yy, pokażę Wam, jak to się wpisuje. Tą jedną paczkę. Dobra. Mhm. Patrzę, czy coś jeszcze mnie interesuje, bo już sobie wcześniej siedziałam i zaglądałam, co tu ciekawego jest, czy coś fajnego doszło. Dobra. Mm, batony. Zobaczymy, czy coś w batonach jest nowego. Jak widzicie, nie jest trudna obsługa tej strony, jest spoko. Tylko mówię, musicie mieć niestety konto, chociaż nie wiem, musielibyście napisać, czy trzeba mieć konto, czy nie, bo może być tak, że nie trzeba mieć konto, konta, jak się robi zakupy w tym sklepie. Więc nie wiem. Widzę, że chyba wszystko ze mną prześledzicie. <laughs> E, żelki to były tak, bez glutenu ciastka. Ja na pewno sobie jeszcze napój wezmę oczywiście. Mhm. Ale wiecie co, tak patrzę sobie po tym sklepie, to wydaje mi się, że ceny trochę poszły do góry. Tak jak zaglądam.
No niedobrze, niedobrze, że do góry poszły. Dobrze, mam te dziesięć procent rabatu. To zawsze to parę groszy mniej jest. Niedużo, ale jest mniej. To chociażby nawet zwraca się koszt przesyłki. No. To nie. Tak was przepraszam, że tak chwilę ciszy jest, no ale po prostu zastanawiam się, co sobie wziąć i kupić czekolady. Czekolady, powiem wam szczerze, tak jak w testowaniu, te, ta czekolada to jakoś tam szału nie, nie robi. Z czekolad chyba raczej nic nie będę brała. Eee, popping cooking. To też, te, z tego też raczej nic nie będę brała, bo już wcześniej sobie wyczaiłam. Co tu ciekawego jest? Te Skittlesy tropikalne jadłam. Są bardzo dobre. Tylko właśnie chcę zobaczyć, jaka, jaka to jest wielkość paczki tych Skittlesów. No wchodźcie, wchodźcie. pięćdziesiąt pięć gram za trzy czterdzieści dziewięć. A gdzieś widziałam tą paczkę większą. pięćdziesiąt pięć gram za trzy czterdzieści dziewięć, a to jest sto siedemdziesiąt pięć. No nie wiem, nie wiem, wzięłabym sobie te Skittlesy. Cukier jest, patrzcie, ile składników E E. Nie wiem, czy widzicie. S sto trzydzieści sześć, S sto sześćdziesiąt dwa, S sto siedemdziesiąt jeden, S sto trzydzieści dwa, S sto sześćdziesiąt A. Powiem wam, wzięłabym sobie, bo będę jechać na, na ten wyjazd nad, y, nad morze. Pewnie ten film się już pojawi, jak już wrócę z tego wyjazdu. A dodam do kosza. Jak się rozmyślę, to zawsze mogę usunąć ten e, zakup. Dobra. Tu niby te skorpiony są prawdziwe w tych lizakach, nie wiem, nie chcę próbować, jakoś mnie to nie, nie kusi. Co to jest? Mąka z mini, to będą chyba jakieś łamiszczenki. Ja to nie chcę. Toxic West Green Purple. Ekstremalnie kwaśne cukierki w plastikowych opakowaniach. Opakowanie, powiem wam szczerze, fajnie się prezentuje. Ja bym to wzięła, ale tego nie ma. To jaki jest? To pewnie w innym kolorze albo w plastikowym opakowaniu. No, ich opakowań cukier, każdy opakowany osobno może znaleźć w...
E, nie chcę, nie chcę, jak to faktycznie tak buzię wykrzywia, te amerykańskie słodycze dosyć kwaśne są. Więc może być troszkę wybuchowo. Patrzę, co to jeszcze jest. Jakoś tak zaglądam, na razie mi tu nic nie powala. Pamiętam tutaj to, nie wiem, czy widzicie to, co pokazuję, tu, to. To kupowałam, pamiętam, jeszcze za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. A widzicie, że jest dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No powiem wam, ceny strasznie do góry skaczą. No. Smaku truskawka, malina, wiśnia, jagoda. Tylko to jest niemiecki produkt, ale też Skittlesy bardzo dobre są. Więc coś mi strona świruje, bo widzicie, dodaj do kosza, dodaj do kosza, coś mi tutaj ześwirowała strona, może odświeżę. Mam nadzieję, że ta, to, co w koszyku mam, to nie zniknie. No zobaczymy zresztą. O, znowu jest z powrotem tak, jak powinno być. A to już faktycznie byliśmy na tej stronie chyba. No ale to jeszcze raz przyjrzymy. Dobra. Mm-hmm. Co to ja teraz byłam? Cukierki lizaki, to teraz czekoladki. Jeszcze mamie muszę wziąć jeden produkt. Tylko nie wiem, czy akurat na tym dziale będzie, czy go nie będzie na tym dziale. No zobaczymy. O, widzicie, są te, te jajeczka, co testowaliśmy za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, a ja za nie dawałam dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli prawie dycha różnicy. No powiem wam, trochę te ceny kosmiczne są, no, no ale co zrobić? Wiadomo, ci ludzie też chcą zarobić. O właśnie, to jest tutaj. O, o, o. To muszę wziąć. O, to muszę wziąć. Dobra. E, gumy. Może jakieś gumy fajne będą? No zobaczymy. Kwaśne gumy, no. Fanką nie jestem. Dzisiaj będą wyjątkowo duże zakupy, bo tak jak mówię, to jest dla mamy, robię zakupy do, dla koleżanek z pracy, bo też mnie poprosiły. Więc cena będzie bardzo, bardzo taka hmm, kosmiczna. Więc się nie przerażajcie. E, gumy o smaku blue. Roz, mhm.
Bo też nie chcę brać takich kurczę słodyczy, gdzie jest dużo E E. Bo nie jestem fanką mm, takich słodyczy właśnie, gdzie jest E E. No ale co, co zrobić? Wiadomo, każdy chce coś tam popróbować sobie. Chciałam bardzo ten sos kupić, on jest ponoć tak pikantny, że ja cię kręcę, tak słyszałam. Ale nie wiem, jak faktycznie jest. Robale. Dobra, jeszcze coś miałam tu zobaczyć. Co to jest? Taki pewnie cukierki albo coś. Mieszanka kwaśnych żelek. Ach, to nie chcę kwaśnych, to nie chcę. Mm, mieszanka kwaśnych fasolek. Fasolek też kwaśnych nie chcę, no. Wszystko kwaśne. A to co to jest? Smanek z lizakiem. A to też nie. Nie chcę, nie chcę. Ostatnio, kurczę, coś kwaśnego chyba jadłam, czy coś, nie wiem, coś testowałam, powiem wam, tak mi język boli. Na, więc na razie sobie dałam spokój z y, filmikiem, z testowaniem, bo coś ten język mi nie chce przestać boleć. Jak tak dalej będzie, to będę musiała niestety pójść do... Nie wiem, czy do, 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 do dentysty muszę się zgłosić, czy co, powiem wam szczerze, nie wiem. Zobaczymy. Słone przekąski. Też mój ulubiony dział. Ostatnio tu szukałam, czy są właśnie te... E, właśnie o to mi chodziło, o Pringles. Czegoś tak, Pringle, nie wiem, jak to się tam wymawia. O to właśnie mi chodziło we wcześniejszym filmiku, co tam testowałam chipsy. Chciałam znaleźć o smaku tam... O właśnie, czy to jest chyba to, czy nie to? Właśnie chcę zobaczyć. O, o smaku ogórków. Właśnie. Ziemniaki. Właśnie to mnie interesowało, to biorę. O, dobra. Wow, już sto sześćdziesiąt dziewięć złotych. Uhuhu. Szaleję. I tak prawda, pewnie będzie najmniej moich produktów, będzie tych produktów właśnie od znajomych osób mi. To jeszcze zobaczę, to się wydaje barbecue sauce. Przy... Mówię, wzięłabym te wszystkie sobie naraz chips, no ale kurde, to trochę teraz mam wydatków przed wyjazdem. Jeszcze ten konkurs właśnie chcę zorganizować, więc... Chociaż mówię, ten filmik pewnie już się pojawi po zorganizowanym konkursie, chociaż nie wiem. Więc trochę pieniędzy pójdzie, no ale... Zobaczymy, no.
To... Yy, amerykański pieczony ziemniaków. Pieczone ziemniaki mogą być dobre, ale czy one słone są? Chyba nie. Wolałabym raczej, żeby to słone, bo to też ciekawe, ładne pakowanie, ładnie kolorystycznie tak to wygląda. O smaku kojarzący się z amerykańską ze wsią, cebula, śmietana, maślanka. Dodam do kosza. Zobaczymy, co jeszcze znajdę ciekawego. Eee, ketchups. La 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 la. Hmm, widzicie, trochę te zakupy trwają. Wam te chipsy bardzo mnie interesują.